Czy wy też macie takie wrażenie, że w tym naszym hobby wszystko musi być szalenie skomplikowane? Tak jakbyśmy do każdej, nawet najprostszej rzeczy musieli dopisywać kilka stron przypisów. Tutaj nic nie jest jednoznaczne, tutaj wszystko jest tak, ale to zależy, lub to nie tak jak myślisz. I jeżeli wy jeszcze tego tak nie postrzegacie, to być może jest dla was nadzieja. Być może to jest właśnie ten czas, żeby się z tego hobby wycofać. Uwierzcie mi, wasz portfel wam za to podziękuje. I tym najbardziej zamglonym z tematów, no może oprócz kwestii interpretacji rozmiarów, ale o tym już rozmawialiśmy, jest kwestia podejścia do wodoszczelności. I moje osobiste podejście do tego, czy dany zegarek zabieram do wody, czy nie, no mogę podzielić na dwa etapy. Pierwszy to taki etap niewinności. Etap zanim poznałem fora, grupy, zanim wpadłem w ten wir dyskusji internetowych. Było bardzo proste. Jeżeli zegarek miał napisane na kopercie water resistant, do wody brałem. Jeżeli zegarek tego nie miał, nie brałem. I zdaje się, że to jest właśnie takie wyjściowe, domyślne podejście każdego człowieka, który w zegarkach nie siedzi. Co możemy też zaobserwować na basenach. Przecież wszyscy pływają ze swoimi smartwatchami. A dobrze wiecie, że one mają zazwyczaj maksymalnie 50 metrów wodoszczelności. Wypuszczony jakiś czas temu Apple Watch Ultra był bardzo mocno promowany z tego tytułu, że miał 100 metrów wodoszczelności. W tym światku smartwatchy to jest taka, wiecie, już bardzo wysoka wartość tego parametru. I ludzie do tego podchodzą prosto. Basen ma 2 metry głębokości, zegarek 50 metrów wodoszczelności, pływamy. Proste, nie? A jak to wygląda w świecie entuzjastów zegarkowych? No mniej więcej tak, że Moonwatch może lecieć na księżyc, ale nie nadaje się do mycia garów. <laughs> Znacie tego mema, nie? No właśnie. W naszym światku zwykło się przyjmować, że bez 100 metrów wodoszczelności zegarka nie powinno się brać do wody. A co gorsza, te mity są jeszcze powielane przez same marki zegarkowe. Co ja jeszcze jestem w stanie zrozumieć? Im naturalnie zależy na tym, żeby ludzie jak najmniej brali te zegarki do wody. Im mniej będą je wystawiać na jakieś szkodliwe warunki, szkodliwe czy tam trudne warunki po prostu, tym mniej reklamacji do obsłużenia, jeżeli coś w produkcji zegarków poszło nie tak. Ale wracając już do tych naszych dyskusji, pewnie natknęliście się na pojęcie ciśnienia dynamicznego. Jest to ten kluczowy czynnik, który odpowiada za to, że 30 metrów wodoszczelności w zegarku interpretujemy jako 30 mm.
Czyli zegarek nadający się wyłącznie do tego, żeby go zmoczyć w czasie deszczu. Ale już wam tłumaczę, jak to w myśl tej teorii wygląda. Dajmy zegarek z 30-metrową wodoszczelnością, on ma tę wodoszczelność, ale tylko statyczną. Bo podczas naszego ruchu w wodzie wytwarzane jest ciśnienie dynamiczne, które zmierzone dokładnie na zegarku przewyższa to wynikające z faktycznego zanurzenia. Brzmi sensownie, prawda? Nagle dynamika płynów jest nam wszystkim bliższa, wszyscy ją rozumiemy i jakoś możemy zastosować do takiego codziennego życia. I nagle z zegarka o wodoszczelności 30 metrów robimy zegarek o wodoszczelności, tak jak wspomniałem, 30 milimetrów. I gdy tak wchodzisz w ten światek jako taki świeżak i czytasz tych bardziej doświadczonych entuzjastów, oglądasz youtuberów, którzy to powielają, czytasz blogerów, którzy piszą o tym samym i wpadasz też na posty marek, które tak samo sprawę ujmują, to siłą rzeczy zaczynasz w to wierzyć. A przynajmniej ja uwierzyłem i nagle moje podejście zmieniło się totalnie i nagle bez 100 metrów wodoszczelności i zakręcanej koronki ja zegarka do wody bym nie wziął. Żeby tutaj się nie bawić w jakiś wykład z fizyki, do którego ja też się swoją drogą nie nadaję, a moje ostatnie zajęcia z hydrodynamiki to miały miejsce prawie 20 lat temu. Powiem tylko tyle, że żeby wytworzyć ciśnienie dynamiczne na zegarku, będąc w wodzie, ciśnienie dynamiczne przewyższające 3 atmosfery, musielibyśmy machać naszymi rękami szybciej niż uderza zawodowy pięściarz nad wodą, czyli bez tego oporu, jaki stawia nam woda. Jest jeszcze oczywiście kwestia skoków do wody, ale tutaj również trzeba by było skakać z kilkunastu metrów, żeby to miejscowe ciśnienie dynamiczne w trakcie uderzenia zegarka o taflę wody przekraczało 3 atmosfery. Odnoszę się tutaj do tych 3 atmosfer, ponieważ dzisiaj jest to taki minimalny poziom wodoszczelności w zegarku. Więc odpuśćmy sobie naprawdę temat ciśnienia dynamicznego. Tutaj mamy dużo innych czynników do rozważenia w przeciwieństwie do tego jednego sensownych. Na chwilę jeszcze wrócę do moich doświadczeń. Moim pierwszym takim zegarkiem już w tej erze entuzjasty, że tak to powiem, był taki Longines z serii Master Collection z chronografem i potrójnym kalendarzem, fazami księżyca, gdzieś go wam tutaj pokażę. To był taki pierwszy zegarek, który kupiłem, wydaje mi się, że odnajdując swój gust. Wcześniej miałem Submarinera, ale to był taki domyślny wybór na pierwszy taki luksusowy zegarek, na jaki mnie było stać. Po prostu wszyscy kupowali Rolexa, więc ja też kupiłem Rolexa.
Ten Longines był zegarkiem wybranym przeze mnie i nosiłem go wszędzie, również do wody. Zegarek miał 30 metrów wodoszczelności i dopiero gdy zacząłem o tym pisać, opowiadać na grupach czy tam na forach, to dowiedziałem się, że jestem debilem, który ma więcej szczęścia niż rozumu i tylko dlatego ten zegarek mi nie zamógł. Ja oczywiście od razu przestałem się z nim kąpać, a do tematu wodoszczelności podchodziłem tak, jak mi radzono. Moje wątpliwości pojawiły się, gdy zakupiłem ten oto zegarek. IWC Mark 18. Zegarek z wodoszczelnością na poziomie 6 barów, czyli 60 metrów, która to była zawsze wymieniana jako jego największa wada, która czyniła z niego zegarek nie nadający się do zabrania go do wody. Ale w pudełku znalazłem instrukcję, a w tej instrukcji bardzo ciekawy obrazek, który wam tutaj pokażę. IWC, producent zegarka, czyli strona realnie, prawnie odpowiedzialna za prawdziwość tych porad, gwarantująca ich dokładność, twierdzi, że mogę się z nim spokojnie nie tylko myć, mogę pływać i nurkować. I z jednej strony mam doradców internetowych, którzy są doświadczeni i oczywiście wszystko wiedzą lepiej, a z drugiej producenta, który za prawdziwość swoich słów w jakiś sposób odpowiada, który gwarantuje to, że ta wodoszczelność w tym zegarku pozwala mi z nim nurkować. Podobnie z tym pilotem od Patka. On również ma 60 metrów wodoszczelności. I ja w instrukcji do tego zegarka znalazłem porady na temat pływania z tym zegarkiem. Wiecie, jakie to są porady? Zmieńcie pasek na inny niż skórzany, bo może się uszkodzić. Nic więcej na ten temat nie ma, nie znalazłem tam żadnej tabelki, ale nie ma żadnego przestrzegania, że 60 metrów to się nadaje do mycia garów. Jest wyłącznie rada, zmieńcie pasek ze skórzanego. Sensowna zresztą. Ja nawet zadałem sobie trud i odwiedzając dwa różne butiki Patka, przyszedłem i zapytałem o tę kwestię właśnie i to samo mi potwierdzono. Ten zegarek to zegarek sportowy, który jak najbardziej można korzystać, z którego można korzystać w wodzie. Co więcej, te oto zakręcane pushery z boku nie muszą być zakręcone, gdy wchodzimy do wody. Ich zakręcenie powoduje wyłącznie to, że nie przycisną nam się przypadkiem, co mogłoby spowodować dostanie się wody do środka. Podobne podejście ma Omega, która również mówi wprost, że ich 50 metrów wodoszczelności oznacza tyle, że możecie ten zegarek zabrać na głębokość 50 metrów. To tak a propos mycia garów ze Speedmasterem.
Więc siłą rzeczy ten temat mnie zainteresował. Zacząłem go po prostu drążyć i znalazłem kilka fajnych ciekawostek. Ludzie siedzący w zegarkach znają zapewne normę ISO 6425, czyli normę określającą wymagania względem zegarka, jeżeli chcemy go nazywać zegarkiem nurkowym, czyli wymagania odnośnie wodoszczelności, odnośnie testowania tej wodoszczelności, odnośnie odporności na zmianę temperatur, czy nawet kwestii bezela, czy innej funkcjonalności umożliwiającej odmierzanie upływającego czasu. I te prawilne nurki są zgodne z tą normą. Zwłaszcza te tańsze, bo wiadomo, nikt się nie zastanawia, czy Submariner jest zgodny z jakąś tam normą ISO, ale dużo tańszych zegarków chwaliło się tym, że są zgodne z normą 6425. Ale okazało się również, że jest kolejna norma, norma dotycząca wszystkich zegarków, nie tylko nurków. Norma, która została opublikowana w 1990 roku i po 20 latach zaktualizowana i do dziś obowiązuje ta jej forma z 2010 roku. I pokażę Wam tutaj, co autorzy tej normy o niej wspominają. Jeżeli zegarek chwali się odpornością do 30 metrów, to znaczy, że nadaje się do wszystkich aktywności w wodzie sięgających tej właśnie głębokości. Konsumenci zyskują gwarancję ochrony, którą dostarcza każdy zegarek sprzedawany na rynku z oznaczeniem Water Resistant, niezależnie od producenta. Zatem każdy zegarek sprzedawany z oznaczeniem Water Resistant takie wymagania powinien spełniać. I warto tutaj zaznaczyć, że ISO to nie jest tylko organizacja działająca w tym naszym zachodnim świecie. Chiny również są członkiem tej organizacji. Zatem mając to wszystko powyższe na uwadze, czy temat jest tak prosty, że jak mamy 3 ATM na zegarku, to możemy z nim spokojnie nurkować do 30 metrów? No niestety, niestety nie jest. To w końcu <laughs> zegarki, to nic nie może być tak proste. Przede wszystkim samo istnienie tej normy ISO nie jest gwarantem tego, że każdy zegarek ją spełnia. O ile producent nie wysyła tych zegarków do jakiejś zewnętrznej certyfikacji, to nie mamy takiej gwarancji. Owszem, kupując zegarek od jakiegoś renomowanego producenta, możemy założyć, że on te wszystkie wymagania dowozi, ale kupując coś z AliExpress miałbym tutaj pewną rezerwę, chociaż tutaj też nie można generalizować. Tak czy inaczej, najważniejszą rzeczą jest stan faktyczny wodoszczelności. I ten stan powinniśmy regularnie badać. Im starszy jest zegarek, tym częściej. Wszelkie historie o zalanych zegarkach wynikają głównie z jego wieku, zestarzenia się tych uszczelek, z utraty tej wodoszczelności lub też z jakichś problemów na linii produkcyjnej, jeżeli zalewamy zegarek nowy. Mnie nie udało się utopić mojego pierwszego Casio z 30 metrami wodoszczelności, którego używałem przez całe moje nastoletnie życie, którego w ogóle nie oszczędzałem, a byłem wielkim fanem skoków do wody. Nie udaje mi się też cały czas utopić mojego Moonswatcha, a bardzo o to zabiegam. A z drugiej strony miałem Omegę Globemaster ze 100 metrami wodoszczelności, którą ode mnie odkupił mój kolega i on ją utopił na basenie. Na szczęście zegarek był na gwarancji i Omega mu ten zegarek naprawiła, ale to też pokazuje, że same cyferki na tarczy czy na kopercie nie gwarantują wam tej szczelności, bo różne rzeczy mogą się zdarzyć. W przypadku tej Omegi to musiała być jakaś wada produkcyjna, bo ja wcześniej tego zegarka do wody nie zabierałem, więc nie sprawdzałem tej wodoszczelności. Mój kolega wziął ją na basen i z tego co wiem, to chyba w pierwszym pływaniu zegarek nabrał wilgoci. Realna wodoszczelność na poziomie 30 metrów pozwala realnie zejść z zegarkiem na te 30 metrów. I to są fakty. Nasz ruch ręki w wodzie nie jest w stanie wywołać ciśnienia dynamicznego, które przekroczyłoby tą granicę, jaką zegarek wyznacza. A im większa głębokość, tym mniejszy wpływ tego naszego ruchu ręki, tego ciśnienia dynamicznego na ogólne ciśnienie wywierane na zegarek, bo im głębiej jesteśmy, tym mniejsze możliwości ruchowe mamy. To też są fakty. Kluczem jest tutaj jednak ta realność tej wodoszczelności, którą odczytamy wyłącznie testując. Oczywiście kupując zegarek nowy możemy oczekiwać od producenta, że ta wodoszczelność tam jest, a w wypadku gdyby jej nie było, dochodzić swoich praw z tytułu reklamacji. Te wszystkie obiegowe opinie na temat, no nie wiem, wchodzenia do wody z zegarkiem wyłącznie od 100 metrów wodoszczelności wzwyż, one nie mają żadnej podstawy w realnej ochronie, jaką dana wodoszczelność zegarkowi zapewnia, ale też nie są bezpodstawne. Wiecie, im mniejsza ta wyjściowa wodoszczelność danego zegarka, tym większa szansa, że upływ czasu obniżył tę granicę jego szczelności do poziomu, który realnie zagrażałby jego zalaniu. Ja miałem takiego Blancpain Léman 20-letniego, który wyjściowo miał 100 metrów wodoszczelności. I ja się z nim kąpałem, ja z nim pływałem na basenie, w morzu, skakałem do wody i tak dalej.
I w czasie serwisu, w czasie testów wyszło, że on ma 40 metrów wodoszczelności. Czyli po tych 20 latach ten zegarek po prostu stracił swoje właściwości. Ale gdyby to nie był Lehman, tylko dajmy Villeret, który wyjściowo ma 30 metrów wodoszczelności, to zapewne te upływające lata obniżyłyby jego wodoszczelność do poziomu, który skutkowałby tym, że moja aktywność w wodzie z tym zegarkiem spowodowałaby jego zalanie. I nawet tak z nowymi zegarkami. Jeżeli kupujemy nowy zegarek z 30 metrami wodoszczelności i występuje tam jakaś, nie wiem, mała wada z uszczelką, to realna ochrona tego zegarka może wynosić 0. Czyli on może nie wykazywać żadnej wodoszczelności. Dlatego mamy dużo więcej historii na temat zalania zegarka z 30 metrami WR niż historii o zalaniu zegarków ze 100 metrami. No sam znam kilka przypadków ludzi, którzy zalali na przykład Navitimera lub Lange Saxonię, ponieważ zapomnieli, że mają na ręku i weszli z tym do wody. A zapewne gdyby te zegarki miały wyjściowo 100 metrów wodoszczelności, to mimo ich zestarzenia się lub wad konstrukcyjnych, które w tych zegarkach były, prawdopodobnie by tę styczność z wodą mogły przetrwać. Nie mam tutaj niestety żadnego takiego jednoznacznego podsumowania, bo temat jest, jak to zwykle bywa w przypadku zegarków, skomplikowany i tak, ale jest tutaj niestety adekwatną odpowiedzią na wiele pytań. Mogę jednak powiedzieć to z całą pewnością. Ludzie mogą mieć swoje opinie i mogą indywidualnie odczuwać granice bezpieczeństwa, granice, po której czują się bezpiecznie wchodząc z zegarkiem do wody. Czy to będzie 50 metrów, czy to będzie 100 metrów. Mogą mieć tę opinię, mogą mieć tę opinię popartą jakimiś historiami, <laughs> byleby to nie było ciśnienie dynamiczne. A my możemy tę historię brać do siebie lub nie brać do siebie. Możemy wypracować swoją własną jakby taką granicę komfortu psychicznego z zabieraniem zegarka do wody. Ale jeśli na przykład skreślacie Moonwatcha jako wasz wybór takiego daily zegarka tylko z tego tytułu, że nie ma 100 metrów wodoszczelności, to być może powinniście zmienić zdanie, zwłaszcza teraz, kiedy te zegarki są dodatkowo certyfikowane w całości przez Metas. To są zegarki, które realnie możecie zabrać na głębokość 50 metrów i zastanówcie się, czy te 100 metrów jest wam naprawdę potrzebne. Zostawmy jednak te obiegowe opinie, bo one tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia. Może poza tym, że kształtują jakoś postrzeganie pewnych kwestii przez szersze grupy, ale dla nas konsumentów istotne jest to, co mówi nam producent. A gdy producent zegarka wyposażonego w 30 metrów wodoszczelności, takiego jak na przykład Seiko Omiwatari, który akurat ma 30 metrów wodoszczelności. Właściwie tutaj jest napisane wyłącznie water resistant, nie jest podany dokładny wynik. Ale Grand Seiko jest jednym z tych producentów, którzy powiedzą wam, że z tym zegarkiem to możecie co najwyżej ręce sobie umyć. I jeżeli producenci to robią, jeżeli producenci próbują konsumentom przekazywać, że dopiero dajmy 100 metrów jest wystarczające na zabranie zegarka do wody, to robią to wyłącznie z dwóch powodów. Albo oszukują z tą wodoszczelnością, czyli tej wodoszczelności w tym zegarku faktycznie nie ma, albo właśnie próbują takimi drobnymi sugestiami przekazać wam takie nawyki, żebyście tego zegarka nie używali zgodnie z jego przeznaczeniem, zgodnie z jego możliwościami. Ja tu zastosuję taką analogię motoryzacyjną. To tak jakby producent samochodu sugerował wam, żebyście nim nie jeździli szybciej niż 80 km na godzinę, ponieważ to może w jakiś sposób narazić go na jakieś naprawy gwarancyjne, ponieważ powyżej tej prędkości częściej zdarzają się jakieś awarie. Ja lubię te analogie motoryzacyjne. Tak jak wspomniałem już wcześniej, nad zegarkami mamy jakiś parasol ochronny, który nie pozwala nam traktować ich jak innych przedmiotów, za które płacimy. I korzystają nad tym wyłącznie producenci, nie my, konsumenci. Dlatego ja będę te analogie stosował. Być może otworzę komuś oczy na tematy, nad jakimi się nie zastanawiał i przyjmował je jak oczywiste. To nie jest oczywiste, że 30 metrów to jest wyłącznie do mycia rąk. Jeżeli producenci tak mówią, a są tacy producenci, z ostatnich tygodni, jakich przyłapałem, to było właśnie między innymi Grand Seiko, był Nomos, którzy po prostu budując sobie jakiś taki bufor bezpieczeństwa w wykorzystywaniu ich zegarków, bo nie wierzę, żeby oni nas tak naprawdę okłamywali, że ten zegarek nie ma tych 30 metrów, próbują na użytkownikach wymusić jakiś sposób użytkowania tych zegarków i to nie jest fajne. Więc tutaj, właśnie tutaj należą się wielkie brawa choćby dla Omegi, czy też dla Rolexa, którzy mówią wprost, ta wodoszczelność gwarantuje schodzenie na taką i taką głębokość, czy IWC. Temat skomplikowany, jest, na pewno nie wyczerpałem go w całości, ale mam nadzieję, że troszeczkę go rozjaśniłem. Po prostu nie przyjmujcie tak bezkrytycznie wszystkiego tego, co jest powtarzane w internecie, a i to, co mówią do nas producenci w swoich broszurach reklamowych, też warto krytycznie weryfikować. Do zobaczenia następnym razem.